Witaj na naszym kanale. Dzisiaj chcielibyśmy podzielić się z Wami piękną i głęboko zakorzenioną tradycją modlitewną Różaniec. Różaniec jest jedną z najstarszych i najbardziej czczonych modlitw w tradycji katolickiej. Jego początki sięgają średniowiecza, kiedy to był używany przez mnichów do odmawiania stu pięćdziesięciu psalmów. Z czasem przekształcił się w formę modlitwy, jaką znamy dzisiaj, składającą się z Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo i Chwała Ojcu. W Polsce różaniec ma szczególne miejsce w sercach wiernych. Jest to modlitwa, która jednoczy rodziny, parafie i całe społeczności. Wielu Polaków wierzy, że odmawianie różańca przynosi łaski Boże, chroni przed złem i pomaga zbliżyć się do Boga przez wstawiennictwo Matki Bożej. Różaniec jest również ściśle związany z kultem Matki Bożej Częstochowskiej, Królowej Polski, której wizerunek jest głęboko czczony w Narodowym Sanktuarium na Jasnej Górze. Teraz zapraszamy Was do wspólnego odmówienia różańca. Zaczniemy od znaku krzyża i odmówienia modlitwy Wierzę w Boga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, S T W R Z Y C I L A nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowań, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej pięknej modlitwie. Niech pokój i błogosławieństwa Boga będą z wami. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z naszymi kolejnymi modlitwami i medytacjami.